Zaczniemy od tego, jak Rudy został aresztowany. 23 marca o godzinie 4:30 rano do mieszkania Rudego weszło sześciu ludzi. Sześciu Niemców umundurowanych i po cywilnemu. Czterech innych pozostało na zewnątrz. Ci, co weszli, trzymali w pogotowiu maszynowe pistolety. Jakakolwiek próba oporu lub ucieczki była niemożliwa. Po krótszej rewizji zabrano Rudego i jego ojca na Pawiak. W mieszkaniu pozostało jeszcze paru i dokładnie przeglądali każdy pokój, a potem strych i piwnicę. Znaleziono rzeczy, których przeznaczenie nie budziło żadnych wątpliwości. Już w 15 minut po przywiezieniu Rudego na Pawiak zaczęto pierwsze badanie. Zwykle badania przeprowadzane są na szucha i zaczynają się bez takiego pośpiechu. Badania to oczywiście przesłuchanie. W tym jednak przypadku gestapowcy działali z wyjątkowym tempem. W przebiegu wstępnego śledztwa gestapo nabrało przeświadczenia, że Rudy jest jedną z głównych sprężyn dywersji. Gestapo zdecydowało jak najszybciej wyrzucić z nowego więźnia adresy magazynów materiałów wybuchowych oraz adresy wszystkich znanych mu przełożonych i kolegów. Pierwsze badanie przeprowadzono na Pawiaku. Rudy wyparł się wszystkiego. Zaczęło się bicie. Pokazano mu znalezione notatki. Wstrząsnęło to nim do głębi, ale nie zachwiało w postanowieniu zapierania się wszystkiego. Główną jego troską było ukrycie świeżej blizny na ranie na udzie. To też tak się kręcił i wystawiał na urazy, by uderzenia spadały właśnie na tę bliznę. Po kilku minutach blizna była już na tyle poszarpana i zakrwawiona, że Rudy przestał o tym swoim kłopocie myśleć. Katujący go gestapowcy z uporem i bez przerwy żądali adresów i nazwisk. Gdy twierdził, że nie zna żadnego i podawał bardzo lakonicznie i bardzo prawdopodobne wersje, tłumacząc powody przechowywania rzeczy znalezionych u niego w czasie rewizji, gestapowców wyprowadziło to z równowagi. Gdy wreszcie podał pierwsze nazwisko kolegi zmarłego w Oświęcimiu, prowadzący śledztwo wściekł się. Kłamiesz, kłamiesz, łotrze. Bicie trwało bez ustanku, z parogodzinnymi przerwami. Bito go w trzech postawach. Na stojąco, pięścią po twarzy i głowie, leżącego na stołku kijem i pejczem oraz na podłodze, gdy mdlał, butami po brzuchu i między nogami. Miażdżono mu również podkowami butów dłonie na kamiennej posadzce i leżał wyczerpany bez sił. Bicie kijem ustało dopiero wtedy, gdy kij złamali mu na głowie. Badanie trwało. Przeniosło się teraz na szucha. Na stole leżały niektóre rzeczy znalezione w mieszkaniu Rudego. Między innymi duża pieczęć z kotwicą z czasów małego sabotażu. Jeden z gestapowców umaczał pieczęć w tuszu i ostemplował nią twarz i głowę Rudego. Rudy był zdrów, lecz chudy i dość drobny. Już pierwsze bicia doprowadziły go do utraty przytomności.
Zemdlenia były ulgą w torturach. Nastawiał więc umyślnie głowę na urazy, by stracić przytomność i nie mieć męki. Zemdlonego budzono do życia kopaniem w brzuch, deptaniem rąk i wierceniem butami między nogami. Już pierwszego dnia męki Rudy nie mógł wstać. Musiano go nosić na noszach lub ciągnąć omdlałego za ręce, włócząc głową i nogami po korytarzach i schodach. Gdy przywieziono go pierwszego dnia z Szucha na Pawiak, zaopiekowali się nim więźniowie. Ludzie ci, którzy co dnia spoglądali na ciężkie sytuacje, tucąc Rudego w łaźni, byli poważniejsi niż zwykle. Pierwszą noc Rudy spędził w ogólnej sali. Ojciec i kilku przygodnych ludzi na ochotnika dyżurowali przy nim całą noc, opiekując się co parę minut, podając wodę i przewracając na drugi bok. Następnego dnia przewieziono go do szpitala w stanie bardzo ciężkim. Ale już w parę godzin potem wzięto go na dalsze badania na Szucha. W czasie tych badań leżał cały czas na noszach. Na tych noszach bito go i katowano straszliwie. Trudem dorzucono go na Pawiaku. W piątek przeprowadzono konfrontację z Henkiem. Gdy Rudy w dalszym ciągu zaprzeczył, zaczęto go katować przy Heńku. Heniek stał z podsiniaczonym okiem i ze śladami zadawanych mu w czasie badań przed tygodniem razów na twarzy i głowie. Stał śmiertelnie blady z udręki i bólu. Nie mogąc znieść widoku znęcań nad Rudym, zawołał: Panowie, on powie, ale później. Dajcie mu spokój, to jest bardzo dzielny chłopak. Wobec uporczywego milczenia Rudego gestapowcy przerwali tego dnia badania, zapowiadając wezwanie na śledztwo w sobotę. To wszystko, co było, to nic, wycedził przez zęby do Rudego prowadzący śledztwo gestapowiec. Od jutra nie zmrużysz oka. Będziemy cię lać tak długo, póki się nie przyznasz. A zwracając się po niemiecku do swych pomocników, dodał: bić aż do śmierci.